Hejka robaczki moje kochane, witajcie na moim kanale. <clears throat> Nie no, dobra, jedziemy normalnie. Siemano moi drodzy, witam was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku witam się z wami na mojej znowu malarni i lakierni, a w sumie to raczej malarii, bo ktoś nawet powiedział, że to jest <laughs> malaria, a nie malaria. No, widocznie tak jest, no nie będę tutaj nic nawet komentował, nie mam nic do powiedzenia w tym temacie. Jak tak jest, to tak jest, nie będę się kłócił. Więc co, więc dzisiaj znowu działamy z malunkami, dusza artystyczna dzisiaj znowu odpalona, będziemy malować kolorem. Jaki będzie kolor? Tego wam nie powiem, będziecie widzieć po prostu z czasem. To jest taka jeszcze, no powiedzmy, mała tajemnica. No na pewno to już wiecie, że to nie będzie żadne oryginalne malowanie, czyli ani czerwony, niebieski, żółty, tylko takie moje wymyślone, tuningowe powiedzmy to będzie malowanie. Jeszcze zobaczcie, co kupiłem do mojej tutaj malarii, <laughs> kurde, że tak powiem, zainwestowałem, kupiłem takie o, szpachelki do szpachlu. Nie, szpachelki do szpachlowania, o w sumie no. Takie szpachelki kupiłem, bo trzeba jeszcze troszeczkę tam zbiornik poprawić, bo się tam małe dziurki porobiły w tamtym szpachlu, może to moja wina, może nie moja, nie wiem, ale trzeba to poprawić. Byłem w sklepie i zauważyłem, że takie coś kosztuje siedem złotych, więc no kurde, lepiej wydać siedem złotych niż się bawić kurde z tym plastikiem, co miałem wycięty z bańki i gdybym wcześniej kurde był w tym sklepie, to na pewno bym to robił tymi szpachelkami i bym się nie pierdolił z tamtym plastikiem. No ale zrobiłem tym plastikiem, wyszpachlowałem i co? No i działa, działa, wszystko wyszło w sumie, no powiedzmy nawet, że dobrze, ale to się wszystko okaże, czy jest dobrze, jak już złożymy tego rometa, będzie kolorek i wszystko. Zobaczymy, czy wszystko będzie grało i trąbiło, będzie pięknie. Ja przypominam wam tylko, że na trzy tysiące subskrypcji robimy sobie konkursik, także strzelajcie subskrypcję, strzelajcie oczywiście łapkę w górę, bo im więcej łapek w górę, tym większa motywacja do działania i tym większa motywacja do robienia coraz to lepszych filmów. No i standardowo zapraszam was do skomentowania tego filmu, no bo co, no przydają się takie wasze opinie, porady. Czasem dajecie sporo ciekawych porad i wskazówek, także mnie to wszystko cieszy. Także no, teraz już naprawdę nie przedłużam, bierzemy się za robotę. Ogólnie no to tak, w tym zbiorniku, tutaj na szpachlu, gdzie było szpachlowane, widzę, że takie minimalne dziurki, o, się porobiły, nie? I teraz nie wiem, czy to zaszpachlować, czy nie, taką cienką warstwą mógł w sumie przeciągnąć, czy nic się nie powinno stać, kurde, no nie wiem. A teraz tu jeszcze czuję, że w ogóle ten zbiornik, jak tu przyjadę ręką, to jest cały powgniatany, takie malutkie, no ale teraz już tu się nie będę bawił w żadne szpachlowania, po prostu tak zostanie i tyle. Może na kamerce widzicie te wgnioty? Nie, nie widzicie. Chociaż, no ale dobra, przeciągnę to delikatnie szpachlem, w sumie szybko wyschnie, zaraz to kurde szybko wyszlifuję i będziemy sobie malować. I tu ogólnie jakieś takie zacieki też są minimalne, ale takie minimalne to chyba nawet nie ma sensu z nimi walczyć, ale w sumie jak będę już miał papier, to się z tym pobawimy. No i tutaj tak ładnie poszpachlowałem, że i tak jest wgniota. Nie wiem, czy to widać na kamerze, czy nie, ale i tak wgniotka jest i tak, no dobra, mniejsza z tym. <clears throat> Teraz to tu normalnie jak prawdziwy artysta się poczuję. Artysta profesjonalista. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wiem, czy w ogóle tak można robić, że teraz na to szpachlem dawać, ale cieniutko to w sumie nic się nie powinno chyba stać, no nie? A może nawet i tak powinno się robić, chociaż no, w sumie tak.
Pod ostatnim filmem to mi właśnie pisaliście, że tak się powinno robić, że najpierw podkład, a później dopiero szpachel. A że ja tu jestem super fachowcem, to oczywiście wszystko robię źle i na odwrót. Ciach, troszeczkę tego szpachlu bierzemy naprawdę niedużo, żeby mnie tu czasem nie poniosło. Jedziemy, urabiamy naszą zaprawę. Kurwa, chyba za dużo dałem utwardzacza, bo już chyba ściąga. <laughs> Ja pierdolę. Ja to się tu nadaję, jak nie wiem, na taką robotę. Dobra. Tego szpachlu to tu naprawdę symbolicznie, nie? Ua, ale tu elegancko idzie takimi, kurde, przyrządami. Ja. I trochę technologii życie odmieniono o trzysta sześćdziesiąt stopni. Gdybym miał takie szpachelki, jak to zaczynałem szpachlować, to by, kurde, zbiorniczek był teraz luksus. Dobra, już nie przesadzajmy. To, co najgorsze było, co chciałem, to jest zaklejone i wystarczy. I więcej w ogóle nawet tu nie kombinuję, bo nic dobrego z tego pewnie nie wyjdzie zaraz. No to co, no to teraz spróbujmy powalczyć z tymi zaciekami tutaj. Na tym elemencie to chyba najwięcej zauważyłem tych zacieków tutaj, tutaj. Nie wiem, czy na kamerce widać, bo musiał jakiś inny sprzęt naprawdę zainwestować. No to to jest nieważne, bo to jest niewidoczne. No i tutaj. Co, papierek tysiąc. Zobaczymy, co z tego kurde wyjdzie. Może jeszcze to uratujemy, oby tak, oby to ładnie nam wyszło. Jak nie, no to kurde, będziemy się zaś martwić. No tysiąc na mokro. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. No, chyba tysiąc za drobny. Może? Będzie dobry w sumie, może. I tak całość chyba przelecę jeszcze papierem tysiąc osiemset, by tą powierzchnię troszeczkę zmatowić przed malowaniem, bo ona jest taka nierówna, trochę jakiś tam kurz posiadał, jakieś kurwa coś tam. Ale ogólnie zaciek jest wyrównany, tylko po prostu to jest teraz grubej farby, więc, więc generalnie to chyba jest dobrze. Kurde, chyba nie będzie tragedii. No nie, tu jeszcze jest bobel, czuć. Ale chyba trzeba troszeczkę grubszym papierem to wziąć i zrobić. sześćsetką spróbujemy. O, i teraz elegancko. Trochę poździerałem ten podkład, ale tu już nie będę się bawił w dalsze tam poprawki podkładem, bo po prostu to pomaluję, bo to i tak, kurde, nie jest nic tu robione na pokaz. Robię to na razie dla siebie, ale koniec końców już mogę powiedzieć, że ten Ogar dwieście długo u mnie raczej nie zostanie. Ale to się dowiecie z dalszych odcinków. Zobaczymy, jak to wszystko się tu różne sprawy potoczą. A bajka, no to przecież jest pięknie porównane. Dobra, kolejny element na zacieki to jest przedni błotnik. Tutaj też tych zacieków trochę jest. O, tu nawet widzę wgniotka teraz. Ach, u, z tą wgniotką, ale te zacieki, kurde, no nie wiem, jakie wam tu pokazać do kamery, żebyście widzieli, ale są.
No ta, elegancja. Mhm. Elegancko tutaj, kurde, to wszystko schodzi. Ta farba. Myślałem, że to będzie trudniejsza robota. No chyba, że jest też taka opcja, że to źle robię. O i też gładziutko, kurde, jakieś może tam minimalne jeszcze są. Gdzieś dziurka, jakaś tam coś, taka wgniotka, ale <clears throat> no, no co zrobić, to ideał też, kurde, nigdy nie będzie. Jakbym to dał gdzieś do lakiernika, to by pewnie mi to zrobił idealnie, ale że robię to sam, to ja tam będę chyba zadowolony z tego. No i teraz tutaj mamy naszą półkę. Tutaj jakiś tam zaciek nieduży jest. Spróbować go usunąć. E, tam bajka schodzi. Elegancko. Tutaj jeszcze coś jest, jakiś dziad jeden. No to tak, o dziwo wahacz jest bez zacieków. Tu jakiś tam ma minimalny, ale to będzie pod spodem, nie będzie tego widać, także wahacz zostawiamy. W sumie no nie zostawiamy, przelecimy go sobie tylko tym papierem tysiąc, żeby już był też gotowy do malowania. Tutaj jak, tak jak tam, to delikatnie. Nic tu dokładnie nie musi, kurde, być. Ciach, wytarte, elegancko. Już wam powiem, że takich, o tu nie czuć. Tu było czuć takie delikatne jakieś tam paprochy, coś. A teraz jest elegancko. Także co, żeby was tu nie zanudzać z każdym jednym elementem, ja sobie tutaj wszystkie przygotuję. I co? I widzimy się chyba na malowaniu. No i dobra, moi drodzy, tutaj jak już widzicie, elementy wiszą już gotowe do malowania. Są już przygotowane, możemy sobie tutaj zaraz psikać kolorem i pewnie jak już zauważyliście, nie ma tutaj wszystkich elementów. A dlaczego nie ma wszystkich elementów? No bo Ogar dwieście będzie dwukolorowy, będą tam dwa kolorki, a tak na dobrą sprawę to nawet będą trzy, ale będziemy malować tylko na dwa, a trzeci będzie później jeszcze malowany, ale te części, które tu mam, to będą na dwa. I teraz pierwsza część, czyli rama, bagażnik, wahacz, stópka, nóżka i nasze widełki będą malowane na czarny. To jest czarny półmat, kurczę. Taki Schwarzseiden Glanz. Nie wiem, co to jest za firma. O, taki sam jak tamte. O, i to będzie malowane tutaj na czarno, a tamta część będzie malowana na jaki kolor? A tego dowiecie się jutro, to znaczy tak. Wy się dowiecie tego po prostu z, dalsz-, z dalszej części filmu, a ja będę to robił jutro. Robię to na dwa dni, rozbijam, ponieważ tak, no jak pomaluję tym czarnym i bym miał tu tamte elementy, no to co, jeden kolor będzie siadał na drugim, no i wiecie, nie będzie to kolorowo, dlaczego? Dlatego też musiałem sobie tutaj podzielić to malowanie na dwa dni. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Byleby teraz nie porobić zacieków, nie? Ktoś mi napisał, że pierwsza warstwa tutaj powinna być taka bardzo cieniutka, taka skromna, bo to jest warstwa, która będzie budowała przyczepność, jak dobrze zrozumiałem. I szczerze zrobię tak, naprawdę dam taką skromną tą warstwę, żeby tu nie nawalić. O, byleby to tylko, już tu widzę i tak, kurwa, jak się zaraz jeszcze tu porobię już zacieki, to się za chwilę wkurwię. Ale oby nie, coś tam załapało. Jedziemy dalej. Gorsze tu są te elementy, właśnie te druty, to cienkie wszystko. Chyba że robię teraz aż za cienką tą warstwę, no ale mam nadzieję, że nie, mam nadzieję, że robię dobrze.
Kurde, jak ten czarny fajnie siada na tym, może bym takie coś zostawił. Takie kropkowane, kurde. No i teraz niech jeszcze spadnie ten wahacz i wszystko. Można kończyć odcinek. Nie wiem, czy teraz ramę, czy półkę. Chyba ramę, bo będzie z ramy wszystko osiadało na dół, a to aż tyle tego nie ma, żeby w sumie na półkę tak osiadło. Już jakiś ten wyciąg przydał, kurde, zrobić. Dobra. Styknie chyba ta rama. Żeby nie przedobrzyć, bo już chyba pizgnąłem zaciek na półce. Niech już tak zostanie. Terowidełki. No teraz wyczułem, jak tu, jak mniej więcej trzeba odległość mieć, żeby fajna, cienka warstwa wychodziła, ale oczywiście wiadomo, że takie coś to się odkrywa na koniec. Mamy pierwszą warstwę gotową, także co, oddychnę sobie chwilę, to wyschnie i zaraz polecimy z drugą warstwą. Dobra, no i co, jakieś piętnaście minut później lecimy dalej z temacikiem. Lecimy drugą warstwę. Podejrzewam, że ze trzy warstwy tu jednak będą na pewno. Dwie warstwy to na pewno tutaj będzie mało. Może teraz się postaram tego tutaj jak najbardziej pokryć to. No ale też przy tym, wiecie, no nie chcę za bardzo tutaj zacieków porobić. Muszę się troszkę tu, kurde, wam powiem, postarać. Ale i tak dam cienką warstwę, lepiej kilka cienkich niż jedną pierdolnąć i zaraz poprawiać zacieki. Starczy na razie. Da się jeszcze jedną warstwę, najwyżej więcej, będzie najwyżej będzie jeszcze jedna warstwa więcej, ale bez zacieku. No i dobra, i tak się tutaj wszystko po gdzieś jakichś, no, dwudziestu minutach prezentuje. No jeszcze jedna warstwa tutaj się przyda ewidentnie. Może nie na każdym elemencie, ale jak już będę dawał jeszcze jedną warstwę, no to żal by było nie pomalować wszystkiego jeszcze raz. Zawsze to będzie dokładnie wszystko przykryte. Także co, żeby was nie zamulać, no to co, no to oglądajcie po prostu przyspieszone tempo.
Moi drodzy, uwaga, teraz wjeżdża drugi kolor, tam, daradam. Szary, taki kurde, nie wiem nawet jakby to powiedzieć w kamerze. Kurde, maseczka mi tam przeszkadza. W kamerze może tak tego nie widać, kamera pewnie tego tak nie oddaje, jaki to jest kolor naprawdę, ale to jest taki szary, kurczę, nie wiem do czego wam by tutaj porównać, ale no taki, o, Maxi Color R A L siedemdziesiąt dwadzieścia cztery. Kurde, no nie mogę tu wyostrzyć tą kamerą, nie? Ale jest R A L siedemdziesiąt dwadzieścia cztery. No i taki będzie oto kolor. Nie wiem, czy to będzie dobre połączenie, czy nie. Zaczniemy malować. Zobaczymy, co z tego będzie wychodzić. No i co, żeby tu nie przedłużać, już to pomalujmy chociaż na raz i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co, pierwszą warstwę wam tutaj może pokażę, jak coś maluję, pewnie coś zaraz pogadam, pościemniam, ale następną to już chyba będzie albo przyspieszone tempo, albo w następnym odcinku, no zobaczymy jeszcze. I również tą pierwszą tutaj dajemy taką cienką, znaczy chciałbym dać taką cienką, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz damy tu od środka. Od środka to tam tylko damy z dwie warstwy, więcej nie. Znaczy zobaczymy, no tak, żeby przykryło, żeby białego nie było widać. Ale nad środkiem tutaj nie będziemy na pewno się tutaj za dużo rozczulać, bo tego i tak nie będzie widać, pewno będzie całe w błocie. Ale kropki poleciały. Ciekawe, od czego to zależy. Dobra. Żeby zaraz tu nie przedobrzyć, kończymy. Kurwa, żeby sprayu starczy, nie no, starczy. To zostało tylko to i ta blacha, a tamta, a ta blacha to w sumie to za dużo na pewno nie pójdzie. Teraz tak patrzę, że ten kolor to chyba troszeczkę za ciemny wybrałem. Mógłby być trochę jaśniejszy, ale na razie nic nie mówię. No i dobra. Pierwszą warstwę mamy tutaj opykaną. Zaraz sobie pizgniemy jeszcze w tym odcinku drugą warstwą. Dobra, minęło jakieś, ja wiem, piętnaście dwadzieścia minut, więc co, ja polecę sobie to już z drugą warstwą. Wy oczywiście obejrzycie teraz sobie przyspieszone tempo.
No i elegancko i tak to się wszystko prezentuje. No to znaczy nie elegancko, bo tutaj trzeba jeszcze położyć no ze dwie warstwy, może je... Nie, dwie warstwy na pewno tutaj jeszcze będą położone. Bo no tu widzicie, że są jakieś takie prześwity, ale ogólnie już macie zarys, jak to wszystko mniej więcej będzie wyglądało. Wiecie, jaki jest kolor, chociaż myślę, że no na kamerce to troszeczkę inaczej wygląda niż na żywo. Wiadomo, no na żywo to jest no, co innego i tu zobaczcie, ile tu jest wgniotek, nie? Nie wiem, nie pousuwałem tego, bo nawet nie wiem, jakbym się miał za to zabrać, a kurczę, no nie chciałbym tutaj więcej szkód porobić, niż to wszystko jest warte i więcej szkód niż jak było, a myślę, że jak to będzie podskładane, będzie yy, bagażnik, to to wszystko się tak troszeczkę, że tak powiem, zamaskuje i pewnie tak tego nie będzie widać, a jak będzie to widoczne, no to wtedy jest lipa i mamy wtedy problem, a raczej ja mam problem. Ale no widzicie, tak jest to, tak jest, że to jest taki w sumie szary kolorek, więc mniej więcej chyba sobie możecie wyobrazić, jak to będzie wyglądało, a jak nie, no to musicie po prostu poczekać do momentu, aż go złożymy. Chyba to będzie dobrze wyglądać, jak to poskładamy, ale no żeby tutaj ocenić, jak to wyjdzie, no to niestety trzeba go złożyć, a żeby go złożyć, to jeszcze silnik, to jeszcze trzeba pomalować, a w ogóle to no co, no kurde, chyba już nie ma sensu, żebym wam tutaj pokazywał, jak to będę malował trzeci czy tam czwarty raz, bo na pewno dziś już tego nie zrobię, tylko sobie zrobię to jutro. Także co, na dzisiaj to wszystko, jeżeli wam się spodobało, to standardowo strzelajcie łapkę w górę, jeżeli wam się nie spodobało, to tym bardziej strzelajcie łapkę w górę. Strzelajcie subskrypcję, napiszcie komentarz, napiszcie, co myślicie o takim połączeniu kolorystycznym, może wy byście to inaczej pomalowali, chociaż wiem, że dużo osób by to pomalowało na, na, na inny kolor, bo było dużo jakichś tam innych różnych propozycji, ale ja sobie pomyślałem, że zrobimy taki kolor, kurde, no nieoryginalny. Niech wreszcie coś innego będzie w tym internecie, a nie wszyscy tylko malują na seryjne kolory. No zobaczymy, jak to wyjdzie, mam nadzieję, że ten mój pomysł nie okaże się, kurde, gówniany, że tak powiem, że wyjdzie całkiem spoko, jak nie, to kurde, się go przemaluje albo... Albo nie wiem, coś się wymyśli. Także co, na dzisiaj to wszystko. Pamiętajcie o subskrypcji. Przypominam jeszcze, że na trzy tysiące subskrypcji robimy sobie konkursik. Także kiedy ten konkurs będzie, to oczywiście zależy wszystko tylko i wyłącznie od was. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!